To taki jeszcze starszy trochę slajd, ale slajd, który dobrze obrazuje, że w Outlooku Web App wprowadziliśmy z Exchange'em 2013 taką fajną funkcjonalność, która pozwala wykorzystywać OWA, czyli ten interfejs webowy, w trybie skeszowanym, czyli w trybie buforowanym po polsku lub w trybie, w którym treści, które wyświetlamy przez przeglądarkę, są zapisywane na dysku lokalnym użytkownika. I wsparcie to jest przewidziane oczywiście dla Internet Explorera od 10 w górę, dla Firefoxa od 10 w górę, Chroma 16+ i Safari 5.1+. Co możemy robić z takim rozwiązaniem? No to przede wszystkim to, że jak je sobie włączymy, domyślnie jest włączone dla organizacji w Exchange Online, ja Państwu później pokażę gdzie. Użytkownik też może sobie sam zaklikać w interfejsie, gdzie taką funkcjonalność, znaczy taką funkcjonalność, pokażę Państwu, gdzie taką funkcjonalność użytkownik może włączyć. I to, co nam takie rozwiązanie zapewni, to przede wszystkim to, że taki typowy scenariusz, kiedy podróżujemy sobie gdzieś po naszym pięknym kraju i nie mamy dostępu do internetu, nie mamy ze sobą laptopa, a mamy tylko urządzenie z przeglądarką, jakąkolwiek ona by nie była z tych, które wymieniłem, to możecie Państwo sobie z takiego trybu skorzystać bez internetu, czyli po przejściu na stronę OWA możecie Państwo czytać maile, oznaczać je oczywiście przeczytane, nieprzeczytane, używać kategorii flag, tworzyć maile, możecie usuwać, możecie edytować maile i te wszystkie zmiany będziecie Państwo mogli potem zsynchronizować z Exchange'em online, czy też z Exchange'em lokalnym, zależnie z którego rozwiązania Państwo korzystacie, po przejściu do trybu online, tak? Czyli jak uzyskacie połączenie z internetem, to to, co w tym momencie sobie już opracowaliście, że tak powiem offline'owo, to zostanie zsynchronizowane z danymi, które macie Państwo w skrzynce. Więc bardzo fajna funkcjonalność, która do tej pory była dostępna tylko w trybie tak zwanym buforowanym bogatego klienta, czyli Rich Client, czyli Outlooka. Natomiast teraz wprowadzona została ta funkcjonalność też do OWA, co po prostu umożliwia Państwu stay on the go, tak? Stay connected on the go, czyli pozostać cały czas połączonym w drodze, czyli pracować w drodze. I tutaj jeszcze właśnie taka ważna uwaga, że Outlook generalnie i OWA są zoptymalizowane pod urządzenia mobilne i oferują nam tak naprawdę bardzo fajny, tak jak wspominałem, interfejs, wsparcie dla interfejsu dotykowego. <clears throat> Więc jak Państwo tutaj zobaczycie, są to zrzuty ekranu z różnych urządzeń o różnej wielkości, czyli jak taka współpraca wygląda z pocztą na przykład w tym przypadku na telefonie. Więc możecie Państwo bardzo fajnie korzystać i pozostać produktywnymi również w przypadku urządzeń mobilnych.